Co jest celem Twojego życia, ale to nie jest zwykła książka w swojej ostatniej inkarnacji tutaj na Ziemi. Nie ma autora. Mam dla Ciebie wiadomość. Abstrakcja totalna, a jest pewnego rodzaju hologramem, że po prostu zwariowała. Dwie ery. I bardzo dobrze. Zespół stresu pourazowego to nie koniec dziwnych informacji. Zmieniło kompletnie moje życie. Spokój z tym chaosem, z tą burzą, z tą dramą. Sam tytuł jest bardzo obiecujący. Najważniejsza, kluczowa w kursie cudów jest, a wtedy zmienia się wszystko. Cześć! Witam Cię na moim kanale. Cieszę się, że tutaj jesteś. A jeśli trafiasz na mój kanał po raz pierwszy, to powiem tylko krótko, kim jestem i czym się zajmuję. Mam na imię Bernadetta, jestem coachem i terapeutą ustawień systemowych, ustawień metodą Berta Hellingera i pracuję w sesjach 1 na 1 oraz warsztatowo. Jeśli jesteś zainteresowany, jeżeli potrzebujesz wsparcia, pomocy, to zapraszam Cię bardzo serdecznie. I na tym kanale bardzo dużo mówię na temat ustawień systemowych, ale jest jeszcze coś w mojej pracy i też w moim życiu, coś bardzo ważnego, o czym nigdy nie mówiłam w dłuższej formie, chociażby takiego nagrania. I właśnie tym chciałam się dzisiaj z Tobą podzielić. Bo oprócz tego, że jestem terapeutą ustawień hellingerowskich, to zajmuję się jeszcze czymś innym, a właściwie część mojej pracy z klientami obejmuje jeszcze pewną ważną, chciałam powiedzieć technikę, ale to nie jest jedna technika, to jest pewna filozofia. I to nie tylko część mojej pracy, ale to również moja filozofia życiowa. Coś, co pojawiło się w moim życiu 10 lat temu, dokładnie dekadę temu i mogę z pełną świadomością tego znaczenia powiedzieć, że zmieniło kompletnie moje życie. Zmieniło kompletnie moje życie z tego względu, że zmieniło perspektywę, moją perspektywę mnie samej, świata, w którym żyję i wszystkiego, co się w moim życiu dzieje. Akurat dekadę temu przeżywałam trudne, bardzo trudne dla mnie momenty. Byłam w podwójnej żałobie, w takim najgorszym swoim momencie, również depresji, cierpiałam na zespół stresu pourazowego i oczywiście byłam też w terapii. Ale kiedy pojawiło się właśnie to, o czym Ci dzisiaj powiem, to wszystko nabrało jeszcze innego znaczenia, jeszcze innego wymiaru i sensu. Co to takiego jest? Dzisiaj chcę Ci powiedzieć o Kursie Cudów. Kurs Cudów. Może ten tytuł już gdzieś obił Ci się o uszy, może wiesz, czym Kurs Cudów jest. Tym, którzy obserwują mnie na mediach społecznościowych, pewnie przemknęła też ta informacja, że jestem praktykiem Kursu Cudów. Można też to nazwać facylitatorką, czyli osobą, która towarzyszy innym w rozumieniu tych praktyk, o których Kurs Cudów mówi. Co to jest? Postaram Ci się dzisiaj w bardzo skondensowanej wersji powiedzieć o tym, co to w ogóle jest i do czego służy, jak z tym pracować, no i jaki jest w ogóle cel Kursu Cudów. Gdybym miała to określić w takiej najbardziej skrótowej wersji, czym jest Kurs Cudów, to powiedziałabym, że jest to filozofia życiowa. Jest to filozofia życiowa, która propaguje ponad wszystko spokój mentalny, spokój wewnętrzny. Brzmi banalnie, ale jeżeli powiem Ci też, że Kurs Cudów to jest spirytualność w czystej postaci, to jest duchowość w czystej postaci, to być może zacznie Ci się to już wszystko łączyć. Czyli filozofia życiowa, która propaguje spokój mentalny. Żyjemy teraz w świecie i w każdym pojedynczym życiu dzieje się tak dużo trudu i tak dużo balastu niesiemy ze sobą, że my świadomie czy nieświadomie ciągle do tego spokoju wewnętrznego dążymy. I Kurs Cudów pokazuje, jak konkretnymi technikami duchowymi taki spokój mentalny, wewnętrzny można osiągnąć. Dlaczego mentalny? To będę też tłumaczyć, to jest kluczowe, bo żyjemy w świecie, który z założenia oczywiście jest energią, ale żyjemy w świecie materialnym, świecie, którym rządzi intelekt, rządzi umysł i to tutaj zaczyna się większość, jak nie wszystkie nasze rozterki, problemy, nasze dramaty życiowe. Dlaczego? Ponieważ to, w jaki sposób żyjemy, czy inaczej to, co wydarza się w tym świecie, który my uznajemy za zewnętrzny, zawsze oceniamy z poziomu naszego umysłowego, oceniamy daną sytuację, za daną oceną, naszą myślą idzie konkretna emocja i to prowokuje w nas trudne stany. Co mówi na ten temat Kurs Cudów? Mówi nam, możesz przeżywać daną sytuację, nawet najtrudniejszą w Twoim życiu i jej nie wyeliminujesz, ale możesz przeżywać ją z poziomu tego spokoju wewnętrznego, spokoju mentalnego. No i temu w wielkim, wielkim skrócie Kurs Cudów właśnie służy. W moim przypadku było tak, że Kurs Cudów pojawił się, był czymś bardzo trudnym i dla mnie niezrozumiałym na początku. Absolutnie.
Ale w pewnym momencie, po wielu ćwiczeniach, praktykach, pracy z nim, stał się czymś, co jest już właściwie podwaliną mojego myślenia o mnie, o świecie, tak jak wspomniałam Ci na początku. Może w Twoim przypadku będzie podobnie, może będzie to tylko jakiś epizod, etap i uznasz, że to nie jest dla Ciebie, ale jeżeli jesteś ciekaw, co ten kurs cudów takiego z życiem może zrobić, to zostań proszę ze mną. Postaram się te tajemnice odkryć. Może zacznijmy od tego, że sam tytuł jest bardzo obiecujący. Kurs cudów. Kurs, czyli coś wskazuje na jakąś dłuższą formę, formę procesu i rzeczywiście tak jest. Cudów. Mnie akurat to słowo nie przekonuje, bo być może niektórzy myślą o tym, że jest to jakaś forma magii, oczekują właśnie w tym świecie fizycznym przejawów czegoś, co jest nierealne, ponadrealne, ale to nie o to chodzi, bo kurs cudem w rozumieniu kursu cudów jest właśnie ta zmiana perspektywy. Ale żeby ten cud mógł się wydarzyć, trzeba wykonać pewną pracę. Więc tytuł niezbyt przekonujący, sama forma też nie jest raczej zachęcająca, bo ponad 1000-stronicowa pozycja, raczej nie przeczytamy tego w dwa wieczory. I bardzo dobrze, bo jeśli mógłbyś przeczytać Kurs cudów w dwa wieczory, to gwarantuję Ci, że odstawiłbyś go na półkę i nigdy więcej do niego nie wrócił. Ale lektura Kursu cudów jest powolna, musi być uważna, bo inaczej to wszystko nie miałoby sensu. I przebrnięcie przez Kurs cudów jest taką decyzją, kompromisem z samym sobą. Możesz spróbować, uznasz, że to nie dla Ciebie, ale jeżeli rzeczywiście zobowiążesz się do tej pracy, to zobaczysz, że wtedy zaczną dziać się cuda. Ale decyzja należy do Ciebie i to przejęcie odpowiedzialności również jest tutaj kluczowe. Powiedziałam o tym, że Kurs cudów to filozofia życia, to metafizyka, to duchowość. Więc zanim jeszcze powiem, jak Kurs cudów powstał, to muszę zaznaczyć pewną różnicę. Dwa terminy, które obecnie są bardzo, bardzo często używane i notorycznie mylone. Chodzi o rozwój osobisty i rozwój duchowy. Rozwój osobisty, pod tym terminem umieściłabym wszystko, co jest jakimś elementem zewnętrznym, jakąś formą zewnętrzną, która pomaga nam znaleźć w życiu spokój, nauczyć się pracować z własnymi emocjami i z tej pozycji, w której umiemy już panować nad sobą, nad emocjami, osiągać jakieś konkretne cele. Czy znaleźć misję życiową, czy umieć odnajdywać się w relacjach. Generalnie rozwój osobisty to jest właśnie ta forma narzędzi zewnętrznych, więc warsztaty, kursy, terapie, osoby i wszystko to, co my bierzemy jako pomoc właśnie z zewnątrz, żeby móc pracować z tym, co dzieje się w nas. Z tym chaosem, z tą burzą, z tą dramą, ze wszystkim trudnym, co w tobie się dzieje. A duchowość, rozwój duchowy to jest coś, co pochodzi wyłącznie z ciebie. To nie jest żaden element zewnętrzny. Praca duchowa zaczyna się w tobie i koncentruje się na tobie. Więc są to metody, techniki, które uczą cię, w jaki sposób ty możesz obserwować siebie jako jednostkę w świecie, w którym zarządza absolut. Bo mówimy to tutaj o duchowości oczywiście. I jeszcze jedna kwestia, jeżeli mówimy duchowość, to przede wszystkim na myśl przychodzi od razu religia. I tutaj też może wyprowadzę Cię z błędu. Religia nie jest czystą duchowością, ponieważ religie też są jakimś elementem, narzędziem zewnętrznym. Dlaczego? To również jest coś tworzonego przez człowieka. Tutaj są dogmaty, doktryny, coś przyjętego dobrowolnie albo niekoniecznie, coś, w co musisz wierzyć, coś, co musisz wypełniać. Bo jeśli tego nie zrobisz, wydarzy się coś, jeżeli coś zrobisz, wydarzy się coś, więc ty odnosisz się do jakiegoś elementu zewnętrznego. I oczywiście ja nie mówię tutaj o ocenie tego, czym jest religia. Dystansuję się na ten moment do wszystkich ocen, ale religia nie jest równoznaczna z duchowością. Jest jej częścią, ale nie jest jej synonimem. Kurs cudów natomiast, możesz powiedzieć, tak, to też jest książka i to też jest coś zewnętrznego. Tak, owszem, ale to nie jest zwykła książka. Kurs cudów jest zbiorem praktyk duchowych, które nie odnoszą się do żadnych dogmatów, do żadnych zasad. To jest praca wyłącznie twoja z sobą samym. Na pewnych etapach będziesz potrzebował jakichś elementów właśnie narzędzi rozwoju osobistego, żeby osiągnąć własne cele.
Być może religia jest również tym, czego potrzebujesz zawsze, może na pewnym etapie, i może tym kolejnym krokiem, którego potrzebujesz, jest właśnie Kurs Cudów. Chciałam jeszcze też zaznaczyć, że to nie jest religia, doktryna ani sekta, która wyklucza się z tym wszystkim, co już stosujesz albo stosowałeś, więc bycie w danej religii, w danej ideologii religijnej nie wyklucza pracy z Kursem Cudów. Może to być kompatybilne, ale to nie jest wyjaśnienie i kontynuacja religii. No i teraz tak, powiedziałam książka, ale jak widzisz, nawet nie ma autora, nie ma mowy o tym, że ktoś to napisał. Sama pozycja składa się z trzech części. Pierwsza z nich to jest tekst zasadniczy, druga to są ćwiczenia. Ćwiczenie na każdy dzień roku, jeżeli zdecydujesz się pracować w takim porządku, chociaż tempo jest indywidualne. Najlepiej nie przestawać tej praktyki oczywiście, żeby miała ona przynosić efekty. I trzecia część to część podręcznik dla nauczyciela. Możesz zacząć od tekstu właściwego, ale jest on trudny, momentami niezrozumiały. Zawiera też słowa, które mogą Ci wskazywać na powiązania z religią katolicką, z judaizmem i może to być trochę dla Ciebie dziwne, mylące, ale na to wszystko przyjdzie czas, to też wytłumaczę. Możesz też zacząć od tej części właściwej, czyli od praktyk, ćwiczeń na każdy dzień, ale to też może być dla Ciebie nużące, monotonne i niezrozumiałe, chociaż nie chodzi w tym kursie cudów o totalne zrozumienie, ale jest bardzo dużo materiałów, jest bardzo dużo nagrań, jest dużo kursów i osób, które pomagają przez ten proces przechodzić. Możesz też zacząć od ostatniej części. Nie ma żadnego nakazu, Ty decydujesz, w jaki sposób pracować. Są też pozycje książkowe, które mogą być takim wprowadzeniem do kursu cudów. Na przykład pozycja przetłumaczona na język polski, Powrót do miłości, Marianne Williamson. A Gary Renard napisał też takie wprowadzenie do kursu cudów, Desaparición del Universo, ale nie wiem, czy jest tłumaczenie na polski, więc polecam Ci tylko to, co wiem, że jest wydane w języku polskim. Kurs cudów jest lekturą, jak wspomniałam, bardzo trudną, bardzo wolną i musi być lekturą bardzo uważną. I to, co jest ważne, potrzebujesz przynajmniej na początku takiego przewodnika, który wyjaśni Ci słownictwo, bo to słownictwo, które pojawia się w kursie cudów, jest bardzo specyficzne, jest trudne i czasami, no właśnie, mylące, bo odsyła nas już do jakichś rejestrów. Ale Słowo to tylko słowo. Słowo można zawsze zastąpić, zmienić. Najważniejsza, kluczowa w kursie cudów jest praktyka. Kurs do znudzenia będzie Ci powtarzał, że możesz myśleć, uważać to, co chcesz na temat tego słownictwa, możesz je zastąpić, ale najważniejsza jest praktyka. Po prostu oddaj się tej praktyce. Jeżeli zaczniesz, będziesz próbował, to nie wyjdzie, zostaw to, może to nie jest dla Ciebie, ale gwarantuję Ci, że ta cierpliwość popłaca. Jeżeli coś działa, to po prostu działa. Nie musisz skupiać się na tym, jak to się nazywa. Gdybym miała powiedzieć po co, to dwie rzeczy. Po pierwsze, ta zmiana percepcji, o której powiedziałam, czyli zupełnie, zupełnie inaczej zaczynasz patrzeć na wszystko, co się dzieje z Tobą i co się dzieje w Twoim życiu. A celem jest tak jakby wgranie nowego systemu przekonań, a o tym, w jaki sposób funkcjonuje ten świat duchowy, bo my jesteśmy istotą duchową w świecie materialnym. Co jest celem Twojego życia? Dokąd zmierzasz? Pierwszym etapem jest uświadomienie sobie, drugim jest swojego rodzaju detoks. I żeby Ci to ułatwić, zrozumienie siebie i tego świata, w którym funkcjonujesz, Kurs Cudów prowadzi Cię właśnie do tego uzyskania wewnętrznego czy mentalnego spokoju. I z tej pozycji zaczyna się właściwa praca. Ona polega właśnie na wgraniu tych nowych przekonań, nowych sposobów widzenia świata czy światów. No a wówczas mogą dziać się już te cuda, bo tym, jak powiedziałam, tym pierwszym cudem jest zmiana Twojej percepcji, ale jeżeli zmienia się Twoja percepcja i Ty nie masz co do tego już oczekiwań i kontroli, to zmieni się w Twoim życiu dużo, dużo więcej. Ja bez cienia wątpliwości mogę powiedzieć, że dzielę moje życie na czas przed kursem cudów i czas po, tak jakby moje dwie ery. Może tak wydarzyć się też i w Twoim życiu. No dobrze, ale w końcu do meritum. Kto napisał Kurs Cudów? Ta pozycja powstała w latach 60. ubiegłego stulecia. I w historii powstania Kursu Cudów ważne są dwie osoby. Helen Schucman i William Thetford. To pracownicy Uniwersytetu Columbia. Helen Schucman była psychologiem, terapeutą i samą siebie uznawała jako ateistkę. To też ważne, za chwilę powiem dlaczego. Jej współpracownikiem, szefem był Will Thetford.
I tych oboje wykonywali niesamowitą pracę dla ludzi i kiedyś podczas jednej z rozmów oboje przyznali coś takiego, że wykonują tak ważną pracę i pomagają tak wielu osobom i dziwi ich oboje to, że między nimi ta relacja jest bardzo dziwna, trudna, niezbyt dobry vibe, można byłoby powiedzieć, między obojgiem. Po prostu było to takim elementem do zastanowienia i rzucili, wypowiedzieli to zdanie na głos, a nie oczekując oczywiście odpowiedzi. Ale ta odpowiedź przyszła. Po kilku dniach Helen Schucman usłyszała taki wewnętrzny impuls, głos, można powiedzieć, przekaz, który powiedział jej: weź kartkę i coś do pisania i zacznij pisać. Mam dla Ciebie wiadomość. Wiadomość to był właśnie Kurs Cudów. To nie była wiadomość SMS-owa, to nie była wiadomość na WhatsAppie. Ten głos, który usłyszała Helen, przekazywał jej treści, które ona skrupulatnie spisywała przez 7 lat. Wiem, brzmi to bardzo dziwnie, ale pomyślcie, jak dziwnie musiało brzmieć to dla samej Helen, która uznawała się za osobę bardzo skoncentrowaną na umyśle, zupełnie na takim świecie materialnym, nie miała żadnych odniesień do duchowości i nagle słyszy tak jakby głos, mogłaby pomyśleć, że po prostu zwariowała. No i takie myśli przemykały. Właśnie tym podzieliła się ze swoim współpracownikiem, Thetfordem, i oboje zaczęli pracę nad tym. Helen spisywała ten głos, te informacje, które przekazywał jej ten wewnętrzny głos na papier, a na maszynę przepisywał ten tekst William Thetford. I po tych 7 latach powstał ten zbiór tekstów, który w jakimś późniejszym czasie, konkretnie w 1977 roku, został wydany jako całość, jako Kurs Cudów. Wydawaniem Kursu Cudów została utworzona w ogóle fundacja Foundation for Inner Peace, która właśnie posiada prawa do wydawania tej pozycji. Więc nie można powiedzieć, że Helen jest autorką, bo ja uznałabym, że to jest coś podobnego do pisania takich ksiąg typu Biblia pod natchnieniem. Zobaczcie, jeżeli macie trudność z tym i nie chcecie przyjąć czegoś takiego już na samym początku, okej, jakaś kobieta usłyszała jakiś głos i ja teraz mam w to wierzyć, to pomyślcie, że przez 2000 ponad lat, jak ogromna ilość istnień wierzy tym dogmatom, które zostały przedstawione w Biblii, a spisane również przez osoby właśnie pod takim natchnieniem.
To nie koniec dziwnych informacji, ponieważ ten głos, który towarzyszył Helen, przedstawił się jej jako Jezus. No, abstrakcja totalna. Ateistka nagle słyszy wewnętrzny głos i jeszcze on przedstawia się jej jako Jezus. No i to być może też dla Ciebie kolejny dowód na to, że nie, jednak nie warto, co to jest, jakieś bzdury absolutne. Może daj sobie chwilę na przetransformowanie, trochę zasymilowanie tej informacji. Uznaj po prostu, że to niekoniecznie wiadomość od tej osoby historycznej, jaką jest Jezus, ale może od takiej energii, świadomości, która jest na tym poziomie Chrystusowym. Bo Jezus, będąc tutaj w ostatnim wcieleniu na ziemi, miał ludzkości do przekazania informacje, które były dostosowane do poziomu świadomości ludzkości na tamten moment. Zauważ, że Jezus nie zapisał żadnego tekstu, dopiero jego słowa, jego nauki zostały zapisane przez inne osoby w późniejszym czasie, nawet 100 lat już po jego śmierci. A mimo to przekazują prawdy aktualne przez wiele, wiele stuleci do dziś. Jednak, ponieważ te teksty powstawały też właśnie po pierwsze w innym czasie, kiedy świadomość ludzi była kompletnie inna, dużo bardziej odmienna od naszej współczesnej, wiele też nauk zostało może inaczej zinterpretowanych niż ta informacja miała brzmieć dla ludzkości. Więc może to właśnie ten głos, który usłyszała Helen, jest tą informacją dopasowaną do poziomu świadomości, który prezentuje obecnie ludzkość i ma być jakby aktualną, tak jak aktualizacja w telefonie, tak Kurs Cudów jest taką aktualizacją tego, co Jezus próbował nam przekazać w swojej ostatniej inkarnacji tutaj na ziemi. W internecie możesz znaleźć trochę nagrań, w których Helen Schucman wypowiada się też na temat Kursu Cudów. Jest tego niewiele, ale można znaleźć materiały. Więc w największym, największym skrócie tym jest Kurs Cudów. W taki sposób powstał i może być tym elementem, który, jak powiedziałam wcześniej, detonuje Twój sposób myślenia dotychczasowy o życiu, o świecie, o wszystkim i pomoże Ci wgrać nowe oprogramowanie, inaczej spojrzysz na życie właśnie z tej perspektywy spokoju. W bardzo monotonny sposób kurs ciągle powtarza, że wszystko to, co przeżywasz, nie zmieni się na pstryknięcie palcem, ale to, co przeżywasz Dookoła, coś dzieje się dookoła Ciebie, jest pewnego rodzaju hologramem, projekcją z Twojej nieświadomości, z tego, co jest w Tobie wewnątrz, w środku. I ten hologram jest informacją dla Ciebie. Żeby ta informacja została przyjęta, zrozumiana, zintegrowana, to musi się to odbywać z poziomu wewnętrznego spokoju, a ten trudno, bardzo trudno jest nam w naszym życiu uzyskać. No i właśnie temu ma służyć Kurs Cudów. Najpierw uczy tego, jak uzyskać ten spokój i przeżywać wszystkie wydarzenia, mając do nich dystans. I dopiero kiedy ten stan osiągamy, jesteśmy gotowi na kolejną część, czyli na to łączenie się z boską świadomością. Bo jeżeli zmniejszamy, osłabiamy ten nasz sposób mentalny, ten nasz ziemski sposób myślenia, to tworzy się miejsce, w które może wejść właśnie ta boska świadomość. Czyli tym zadaniem Kursu Cudów jest łączenie, nasze połączenie się z boską świadomością, a wtedy zmienia się wszystko. Wtedy zmienia się cała perspektywa życia, no i wtedy zaczynają dziać się właśnie te cuda. Mam nadzieję, że to długie wideo nie zniechęciło Cię. Zapraszam Cię do śledzenia mnie na mediach społecznościowych. Zostań tutaj ze mną na tym kanale. Będę starała się towarzyszyć Ci w tym procesie pracy z Kursem Cudów i mam nadzieję, że tak jak w moim przypadku, tak i w Twoim okaże się on bardzo ważną, o ile nie najważniejszą praktyką w Twoim życiu. Pozdrawiam Cię i do zobaczenia w kolejnym nagraniu.